Anita Werner, popularna prezenterka faktów na TVN, niedawno napotkała na pewne przeszkody, które zmusiły ją do zmian w życiu codziennym. O problemach informowała swoich obserwatorów na Instagramie. Jednak wydaje się, że trudności te były tylko przejściowe, gdyż dziennikarka właśnie podzieliła się z fanami radosną nowiną. U jej boku, jak zwykle, był ukochany Michał Kołodziejczyk. Para, znana z wspólnego uprawiania sportów, takich jak bieganie i piłka nożna, miała ostatnio przerwę w swoich aktywnościach sportowych. Werner w jednym z ostatnich wpisów na Instagramie wyjawiła, że z powodu pewnych komplikacji musiała tymczasowo zrezygnować z biegania. Teraz jednak z uśmiechem ogłosiła, co właśnie się wydarzyło, co sugeruje, że przeszkody zostały pokonane i może cieszyć się powrotem do aktywności wraz z Michałem. Anita Werner, znana prezenterka faktów TVN, ostatnio mierzyła się z pewnymi trudnościami zdrowotnymi, które nie pozwalały jej na bieganie, jej ulubioną formę aktywności. Choć nie zdradziła szczegółów, wszystko wskazywało na kontuzję. Mimo to nie rezygnowała całkowicie ze sportu, gdyż lekka jazda na rowerze była dla niej możliwa. Jak opisała na Instagramie, ten czas, kiedy ja przez chwilę nie mogę biegać, ale mogę jeździć na rowerze, więc jadąc kibicuję biegnącemu Michałowi. Dziś Michał przebiegł 15 kilometrów, a ja z zazdrością patrzyłam, jak biegnie. Na szczęście zdrowie Anity wydaje się poprawiać. Ostatnio dziennikarka podzieliła się z fanami radosnymi wieściami, wróciła do biegania po dłuższej przerwie. Wracam powoli. Krok za krokiem ogłosiła Anita, uradowana, mając u boku Michała. Jej entuzjazm był zaraźliwy, a wiadomość o powrocie do wspólnego biegania z ukochanym wzbudziła radość wśród obserwatorów. Wszyscy trzymają kciuki, aby dziennikarka mogła w pełni wrócić do formy i znowu biegać w maratonach, które tak bardzo kocha.